Dolarów ponad 400 w kilka dni. Opowiem Ci o darmowym biznesie, jest tego pełno w internecie i te biznesy kosztują średnio 1000, 2, 5000 złotych za taką miesięczną współpracę z kimś, a ja dam Ci to totalnie za darmo. Są to specjalne sesje Limitless, możecie sobie zobaczyć. Plan jest bardzo bogaty. Takie sesje są codziennie, są nawet te sesje w niedzielę. Wyobraźcie sobie, na które chodzi kilkaset osób. Tutaj macie kilka wyników wczoraj. Moja tutaj podopieczna zrobiła z 60 dolarów 400, czy tutaj kolejny podopieczny, zobaczcie, 123 dolary. Jakie to są świetne wyniki. To są inwestycje nawet z 10, 20, 30 dolarów, dzięki którym możecie zarabiać z małych kwot, robić duży procent X konta, czyli po kilkaset, kilka tysięcy czasami procent konta z inwestycji. Chcesz skorzystać z tego, nauczyć się działać totalnie za darmo? Napisz start i otrzymaj darmową, bezpłatną platformę do tradingu.